Języczek wystawiony. Witam, jesteś na kanale Czas Weterynarza. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak chronić psa przed upałem, a także jakie są pierwsze objawy udaru u psa, a także co zrobić, jeśli nasz pies dostanie udaru. Jak chronić zwierzaki przed przegrzaniem? Oczywiście muszą mieć zawsze dostęp do świeżej wody. Jeśli wybieracie się w podróż i na przykład parkujecie gdzieś samochód, to nie zostawiajcie tam swojego zwierzaka z zamkniętymi drzwiami czy z oknami w gorące dni, ponieważ strasznie szybko robi się tam ciepło. Jeśli wybieracie się na spacer ze swoim pupilem, to chodźcie tam albo wieczorem, albo rano, ponieważ w południe jest strasznie gorąco. Jeśli chcecie chronić na przykład swoje zwierzaczki, to oczywiście zapewnijcie im cień, zapewnijcie na przykład psu dołek w ziemi, bo tam jest chłodniej. Musicie pamiętać także o tym, że na przykład asfalt topi się w gorące dni, a beton robi się strasznie gorący i może to także spowodować po prostu oparzenie stópek waszych zwierząt. Dlatego można na przykład zaopatrzyć się w psie buty w takie dni. Możecie także na przykład delikatnie zraszać na przykład psa albo innego zwierzaczka wodą. Musicie pamiętać o tym, żeby dać świeże powietrze waszym pieskom i kotkom. Także na przykład jeśli jedziecie gdzieś w podróż samochodem, to róbcie przerwę co 2-3 godziny, żeby mogło się przejść, żeby mogło pooddychać świeżym powietrzem. Jeśli musicie zastosować kagańce, to musicie pamiętać o tym, żeby te kagańce były takie, żeby pies mógł ziać, a najlepiej oczywiście w ogóle nie stosować kagańców w takie gorące dni. Na rynku można kupić także maty chłodzące. Są takie maty chłodzące, które muszą być w zamrażarce, one tam chwilę chłodzą, ale są też takie, które chłodzą cały czas, jeśli na przykład są w cieniu. W upalne dni najlepiej wybrać się na spacer z psem do lasu. A najlepiej jeszcze tam, gdzie jest jakiś potok lub jeziorko. Psy piją od 14 do 28 ml na kilogram masy ciała na dobę. Ale pamiętajcie, oczywiście jest to wszystko zależne od tego, co jedzą, a także jaki tryb życia prowadzą. Koty piją od 30 do 50 ml na kilogram masy ciała na dobę i oczywiście jest to także zależne od jedzenia, czy jedzą suchą karmę, czy jedzą mokrą karmę. Ale pamiętajcie o tym oczywiście, że odwodnienie nie jest czynnikiem napędzającym koty do picia. Każdego psa czy kota trzeba chronić przed przegrzaniem. Udar cieplny jest groźny dla wszystkich zwierząt, niezależnie od wieku czy rasy, ale jest on szczególnie groźny dla zwierząt bardzo młodych albo bardzo starych. Psy się pocą, ale tylko na łapach i na nosie. Jest to zbyt mało, żeby ochłodzić organizm. Dlatego pies zieje, czyli wykonuje takie krótkie, szybkie oddechy z otwartym pyskiem. Kot natomiast się schładza, liżąc się. Tak właśnie psy regulują temperaturę. Krótki, szybki oddech. Język wystawiony.
Objawy udaru u psa są widoczne, gdy temperatura ciała przekroczy 40 stopni. W wilgotniejsze dni częściej dochodzi do udaru. Najgorzej mają psy ras brachycefalicznych, czyli takie o krótkim pysku, a także u psów, które mają zapadniętą tchawicę, np. u jorków, ponieważ jest tam trudniejszy przepływ powietrza i trudniej mi się schładzać. Psy także, które są otyłe, a także psy, które mają problemy z układem sercowo-naczyniowym, także mają gorzej. I pamiętajcie, że suchy nos to nie jest żaden wyznacznik. Pierwszym objawem przegrzania to jest płytki, szybki oddech. Jeśli twój pies szybko dyszy, widzisz, że ma błony czerwone na dziąsłach, takie mocno przekrwione, czasami są wyboczyny na spojówkach, wymiotuje, oddaje wodnisty kał, słania się na nogach, to należy w odpowiedni sposób zareagować. Jeśli dojdzie już do przegrzania, to nie wylewaj na psa zimnej wody, ponieważ dojdzie wtedy do szoku termicznego i zwierzę będzie miało problemy z układem krążenia, a także z układem oddechowym. Nadmierne schładzanie ciała doprowadza do DIKA, czyli do zespołu wewnętrznego wykrzepiania wewnątrznaczyniowego. Powstają wtedy mikrozakrzepy, które zatykają małe naczynia krwionośne, dochodzi do niedotlenienia organu jakiegoś i ten organ przestanie funkcjonować. A także w tym czasie zużywają się czynniki krzepnięcia, przez co może dojść po prostu do krwawień. Dlatego schładzając organizm nadmiernie, możemy zamiast mu pomóc, to tylko mu zaszkodzimy. Możecie popsikać zwierzaka letnią wodą, ale najważniejsze to tak, dajcie zwierzaka do cienia na jakieś zimne podłoże, czy to zimny beton, czy to zimne płytki. Przyłóżcie mu okłady z tyłu głowy na karku albo w pachwiny. Jeśli pies nagromadził tutaj dużą ilość śliny albo ma wymiociny, to musicie po prostu je usunąć. Dajcie mu dostęp do tlenu, do świeżego powietrza, ponieważ jeśli zwierzę nie będzie miało dostępu do tlenu, to krew ulegnie zagęszczeniu. Jak krew będzie gęsta, będzie wtedy wolniej płynęła, a jak krew wolniej płynie, dojdzie do niedotlenienia i obumierania stopniowo komórek. A także dochodzi w tym momencie do zaburzenia równowagi kwasowo-zasadowej. Jeśli pies jest w stanie pić, to dajcie mu troszkę wody do picia, tylko nie wpychajcie mu jej na siłę. To, co teraz powiem, raczej będzie skierowane do lekarzy weterynarii. Psy posiadające udar cieplny należy nawadniać płynem bezelektrolitowym, czyli 5% glukozą, a także zastosować leki przeciwwstrząsowe. Jest to po prostu związane z patogenezą powstawania udaru cieplnego. Podsumowując, zastanówcie się proszę, czy pies sprosta waszym wymaganiom w ciepłe dni, czy na przykład chcecie go naprawdę zabrać na plażę i czy na wycieczkę w górach, bo psy uprawiające aktywność fizyczną na dworze szybciej się przegrzewają, a także czarne psy się szybciej przegrzewają, a także te, które mieszkają w budach i kojcach, które są ciągle narażone na promienie słoneczne. Nie pozwalajcie także psom leżeć na słońcu, chociaż tak naprawdę to lubią i uwielbiają. Mokre ręczniki nie używajcie na psy, czyli nie przykrywajcie psa mokrym ręcznikiem, chyba że będziecie co chwilę latać i wymieniać te ręczniki, żeby one co chwilę były mokre i zimne.
Ale tak naprawdę to nie róbcie tego. Pamiętajcie oczywiście o odpowiednim nawodnieniu. Jeśli zauważycie objawy u psa, że pies dostaje udaru cieplnego, to zadzwońcie proszę do lekarza weterynarii i skonsultujcie się z nim w sprawie waszego pieska lub innego zwierzaczka. Dziękujemy serdecznie za oglądnięcie tego filmiku. Myślimy, że ten temat jest bardzo ważny, ponieważ każde zwierzę jest narażone na udar cieplny, dlatego podziel się tym filmikiem ze swoimi znajomymi, żeby po prostu wiedzieli, co mają robić, kiedy ich zwierzę dostanie udaru. Nas można zasubskrybować na Instagramie, a także na TikToku. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie za oglądanie i do usłyszenia. Hejka!